Film jak film, ale telewizor. Sony Super Trinitron. Przeżycie gwarantowane. W świecie, w którym wszystkie reguły ustalają dorośli, mała Matylda odkryje w sobie niezwykłą siłę, która zmieni jej świat. Mara Wilson w filmie Danny'ego DeVito Matylda. Granica między uwielbieniem a obsesją jest nikła. On ją właśnie przekroczył. Teraz reguły gry dyktuje fanatyk.
Robert De Niro. Wesley Snipes. Fan w kinach od 27 grudnia.
Porywacz żąda 2 milionów dolarów za dziecko. Okup staje się nagrodą za jego głowę. Mel Gibson i René Russo w widowiskowym filmie akcji Okup. Ktoś za to zapłaci. Okup w kinach od 3 stycznia.
Kirstie Alley. Było śmieszne. Steve Guttenberg. Śmieszne. I bliźniaczki Olsen, Mary Kate i Ashley. W filmie Czy to ty, czy to ja. IMP zaprasza do kin od 26 grudnia.
Poradnik domowy. Najlepszy prezent pod choinkę.
Film sponsorowany przez firmę Sony.
Cieszą mnie chwile, które mamy dla siebie. Żeby moja rodzina mogła z nich w pełni korzystać, sięgam po nową Bonę. Nowa Bona jest bogatym źródłem witamin A i D3. Tłuszczu ma w sam raz, zero cholesterolu i teraz jeszcze więcej witaminy życia i młodości. To wspaniałe uczucie wiedzieć, że daję im to, czego naprawdę potrzebują.
Nowa Bona. Rozsądny wybór.
Wiadomość dla profesora.
Odkryliśmy wszystko z końca XX wieku.
Czekam w instytucie.
Kaseta pierwsza. Zapis nieczytelny. Zmień kasetę. Zapis nieczytelny. Zmień kasetę. 100% zapisu.
Sony. Kasety wideo na dziś i na jutro.
Gdy boli cię gardło, każdy posiłek staje się problemem. Dwa antybakteryjne składniki Strepsils zwalczają bakterie wywołujące ból gardła. Pytaj w aptekach o jeden z czterech rodzajów Strepsils. Strepsils. Pierwsza pomoc w gardłowej sprawie.
4 stycznia na Balu Mistrzów Sportu wielki finał Lotto. Poznasz najlepszych polskich sportowców. Weź udział w plebiscycie, złóż kupon w kolekturze i wygraj luksusowy samochód. Zagraj w noworocznych zakładach specjalnych i sięgnij po złoto. Sztaba złota i podróż dookoła świata już w zasięgu twojej ręki. Zagraj i wygraj. Losowania wszystkich nagród podczas balu. Zapamiętaj, 4 stycznia złoty dzień zwycięzców Lotto.
W domu chciałabym na długo zachować najpiękniejsze zapachy natury. Breeze zapamiętuje je dla mnie. Przynosi świeżość wiatru, wiosenną woń lasu. Dzięki Breeze mogę przez wiele tygodni cieszyć się najpiękniejszymi zapachami natury w moim domu. Breeze zapamiętuje zapachy natury.
Sięgnij po prawdziwy owoc. Hortex. 100% soki.
Najlepsze życzenia noworoczne naszym aktualnym i przyszłym konsumentom składa Hortex. Niechaj nasze najwyższej jakości produkty towarzyszą Państwu na co dzień. Owocnego nowego roku!
Za chwilę pożegnamy stary rok i powitamy nowy.
Minęła północ. Mamy nowy rok.
Najpierw musi pan pojechać z tym do banku. Szczęśliwego nowego roku.
Narodowy Bank Polski przypomina, z końcem roku banknoty starej emisji zostaną wycofane z obiegu. Banki krajowe będą je wymieniać do 2010 roku.
To nasza pierwsza wspólna gwiazdka. W prezencie Era GSM proponuje Philips Fizz. Doskonały telefon cyfrowy wraz z podłączeniem do sieci Era GSM za rewelacyjną cenę 999 zł. Tym, którzy już wybrali nasze usługi, dziękujemy. Wszystkich zapraszamy i życzymy pomyślności. Połączmy się na gwiazdkę.
Kiedy Arnold Schwarzenegger obiecał synowi, że pod choinką znajdzie on upragnioną zabawkę, nie przypuszczał, że Wigilia będzie najbardziej zwariowanym dniem jego życia. Komedia rodzinna w polskiej wersji językowej. Świąteczna gorączka. Zapraszamy do kin.
Kilkanaście tysięcy dzieci co roku ulega wypadkom drogowym. Pomóż im powrócić do normalnego życia. Weź udział w akcji organizowanej przez Fundację Pomóż Sobie Samsat i Polsat Dzieciom. Kup kartę sponsora XXI wieku dostępną w kolekturach i oddziałach Totolotka na terenie kraju. Możesz wygrać cenne nagrody o łącznej wartości 21 milionów nowych złotych. Akcję sponsorują PZU SA, Philips, Air Tours Poland Group, Casinos Poland. Dochód przeznaczony jest na budowę domu dla dzieci niepełnosprawnych, pokrzywdzonych w wypadkach drogowych. Pomóżmy im. Wszystkie dzieci zasługują na szczęście.
Serwis informacyjny Radia Z od 6 do 9 daje najpełniejszy obraz wydarzeń, jaki można znaleźć na polskiej antenie.
W Małopolsce i na Śląsku przewidywane są na dziś małe przejściowe burze.
Tworzysz świat. Realizujesz swoje marzenia. Żyjesz, aby dawać siebie innym. Teraz pomyśl o swojej przyszłości. Oto twoje indywidualne ubezpieczenie emerytalne Pogodna jesień w PZU Życie.
Honeymoon Glorii Vanderbilt. Nieodparta moc przyciągania. Honeymoon. Nowy zapach Glorii Vanderbilt.
W Tchibo naszą największą pasją jest kawa. Najlepsza kawa. Dlatego poszukujemy najdorodniejszych ziaren na najsłynniejszych plantacjach świata i poddajemy je starannemu procesowi palenia.
Dziel z nami tę pasję. Oto wyjątkowy czar wybornej kawy Tchibo. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Już nigdy nie wpadniesz w panikę. Timex Indiglo. Zegarek z podświetlaną tarczą. Czytelną w każdej sytuacji.
Organix. Jedyny szampon zawierający glukasil. Naturalny składnik organizmu, który wnika głęboko w cebulki włosów, aby je odżywić. Organix wzmacnia włosy, daje im siłę, aby mogły lśnić naturalnym blaskiem. Sprawi, że z każdym dniem będą miały coraz zdrowszy wygląd, staną się lepiej odżywione i po prostu piękniejsze. Organix, jedyny szampon z glukasilem.
Jest teraz makijaż, który nie rozmazuje się, nawet gdy się przytulasz. Nowy, trwały podkład Max Factor.
Cottonfield i Jackpot to ubrania z naturalnych tkanin. Tak wygodne, że chciałoby się nosić bez końca. Dlatego Carly Gry poleca pranie w proszku Vizir.
Nowy Vizir, białe czy kolorowe, dłużej wygląda jak nowe.
To moja mama. Przygotowuje właśnie nową herbatę sagę dla naszej rodziny. A to granulki. Mama mówi, że nadają naparowi moc, a listki naturalny smak.
I aromat. Kiedy mama nalewa sagę, aromat unosi się z każdej filiżanki.
Jednoczy nas w rodzinny krąg. Nasza saga rodzinna.
Istnieje odżywka, która błyskawicznie przywraca piękno zniszczonym włosom. Organix, jedyna odżywka z glukasilem, który głęboko wnika w cebulki. Organix intensywnie odżywia włosy, dzięki czemu stają się one zdrowe, lśniące i pełne życia. Organix przywraca blask twoim włosom.
Jak wszystko, co największe, również największe instytucje mogą onieśmielać. Czasem wydaje się, że nie widzą niczego poza sobą.
My zawsze staramy się dać Ci rozwiązania, których akurat potrzebujesz. Każdy klient jest dla nas kimś wyjątkowym. Polski Bank Inwestycyjny. Duży, mały bank.
Wyjechałem do Paryża uczyć się malarstwa. Wróciłem jako fryzjer. Chciałbym, by włosy moich klientek były zdrowe, dlatego używamy Pantene Pro-V w moich salonach. Ciągle jeszcze muszę się uczyć, bo kobiety lubią się zmieniać. Ale zmiany, jeśli wykonane niefachowo, mogą być niezdrowe dla włosów. Pantene zawiera prowitaminę B5, która je odżywia. Zawsze rozpoznam, która klientka używa Pantene. Jej włosy są tak zdrowe, że aż lśnią. Tego się nie da oszukać.
Pantene Pro-V. Włosy tak zdrowe, że aż lśnią.
Sprawiam, że kobiety stają się piękniejsze. Nie znam lepszego zajęcia.
Filmowa promocja Ramy dobiega końca. Chwileczkę, jeszcze zdążysz uzbierać opakowania. W promocji Ramy wciąż możesz zbierać kupony, by dostać gratis świetne rodzinne filmy wideo.
Ojej, ale który film wybierzemy?
Każdy uczestnik promocji może otrzymać aż 2 filmy gratis. Sprawdź, czy masz już wszystkie kupony. Nie zwlekaj, promocja Ramy już się kończy.
Od 11 stycznia nowy serial akcji na antenie Polsatu. Grom w raju. Mistrz wrestlingu Hulk Hogan jako bezkompromisowy huragan Spencer, właściciel supernowoczesnej łodzi wyposażonej w najnowsze zdobycze techniki. Wspólnie z przyjacielem Bru stawią czoła najgorszemu wrogowi, jeśli już znajdzie się śmiałek, który stanie im na drodze. Grom w raju. Na pierwszy odcinek zapraszamy 11 stycznia o 20.